Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W lipcu zeszłego roku duszpasterstwa akademickie miasta Krakowa chciały uroczyście obchodzić jubileusz setnych urodzin świętego Jana Pawła II, organizując spływ kajakowy dla studentów wszystkich naszych duszpasterstw. Niestety, z racji pandemii było to niemożliwe. Trzeba było przełożyć całą inicjatywę na kolejny rok. Dzisiaj, jako centralny duszpasterz akademicki, muszę z wielką przykrością i bólem serca poinformować o decyzji wszystkich duszpasterzy akademickich, że musimy odwołać całą inicjatywę definitywnie. Niestety, nie jesteśmy w stanie zorganizować tego wydarzenia w taki sposób, żeby zapewnić bezpieczeństwo wszystkim uczestnikom. Sytuacja pandemii przedłuża się. Po pierwsze, nie wiemy, jakie formy obostrzeń będą nas obowiązywały w wakacje, a organizacja tak dużego przedsięwzięcia pociąga za sobą włożenie olbrzymich kosztów, nakładów też sił pracy. I nie jesteśmy w stanie pozwolić sobie na to, żeby zaryzykować włożenie takich kosztów i takiej pracy, jeśli okazałoby się, że w lipcu musimy wydarzenie odwołać. Po drugie, i to jest najważniejsze, chodzi tutaj po prostu o bezpieczeństwo i nasze zdrowie. Przy organizacji wydarzenia na kilkaset osób nie jesteśmy w stanie zapewnić bezpieczeństwa. Nawet gdyby sytuacja prawna nam pozwalała zorganizować takie wydarzenie, to rozsądek podpowiada, że nie powinniśmy w aktualnej sytuacji organizować tego spływu kajakowego dla wszystkich studentów duszpasterstw akademickich Krakowa. Dlatego też w konsultacji z wszystkimi duszpasterzami podjęliśmy decyzję, że nie będziemy organizować tego wydarzenia. Rozsądniejsze wydaje się, jeśli sytuacja pandemiczna nam na to pozwoli, żeby w wakacje zorganizować różnego rodzaju wydarzenia integracyjne, rekolekcyjne wewnątrz swoich własnych duszpasterstw. A ufamy, że będzie taki moment, że wróci ta normalność, w której będziemy mogli znowu pomyśleć o takich wydarzeniach, które będą integrować wszystkie krakowskie duszpasterstwa i że wrócimy jeszcze do tych wydarzeń, które pozwolą nam wspólnie uczcić świętego Jana Pawła II, korzystając z tej jednej z najbardziej ulubionych przez niego form duszpasterskich, ale też rekreacyjnych, jakim jest spływ kajakowy.
Równocześnie chciałbym poinformować, że idea spływu stulecia nie upadła całkowicie. Ksiądz Dariusz Talik, rektor Kościoła Świętego Wojciecha, który wcześniej jako centralny duszpasterz akademicki był inicjatorem całej tej akcji spływu stulecia, postanowił kontynuować to dzieło. Tym razem w trochę innej formie, jako spływ 100 plus 1 lecia. W tym roku, w wakacje, chcę zorganizować taki spływ oczywiście w zmienionej formie, w formule, która nie jest adresowana już tylko do studentów, ale do wszystkich osób dorosłych, do również małżeństw, rodzin, dzieci wraz z rodzicami. Oczywiście w znacznie mniejszej skali, dla znacznie mniejszej ilości osób niż pierwotnie to planowaliśmy. Dlatego mogę odesłać na stronę internetową www.spływstulecia.pl, gdzie są wszystkie informacje o tej inicjatywie podjętej przez księdza Dariusza, o spływie, który będzie organizował jako rektor Kościoła Świętego Wojciecha.